Siema, tu Wahacz. SsangYong Torres to najnowszy i prawie największy SUV w gamie tego koreańskiego producenta. Sprawdźmy, co sobą oferuje na przykładzie egzemplarza w topowej wersji Wild. W przypadku Torresa zdecydowanie spodziewać się można niecodziennego wyglądu, przy czym ta kwestia tyczy się każdego egzemplarza tego modelu, a testowana odmiana poprawia aparycję, wprowadzając 20-calowe felgi, podczas gdy w podstawie dostaje się 17, a w środkowych wersjach wyposażeniowych są 18-calowe obręcze. Nadwozie pozostaje jednak zawsze takie same i sporo się w jego przypadku dzieje, obojętnie z której strony się nie spojrzy, bo widać wyraźnie, że ludzie z SsangYonga nie chcieli iść na łatwiznę i kopiować pomysłów ze swoich innych modeli, a stworzyć coś zupełnie nowego i mającego w sobie ducha klasycznych kanciastych terenówek. Efekt tego zabiegu jest moim zdaniem trudny do jednoznacznej oceny, to znaczy według mnie Torres należy do grona samochodów, które wzbudzają wyraziste emocje swoim wyglądem i albo jego styl komuś naprawdę przypadnie do gustu, albo ktoś uzna go za brzydkiego. Ewentualnie można też odmiennie ocenić części karoserii, bo na przykład na mnie przód z ciekawymi i niskimi światłami zrobił dobre wrażenie, a tył z niepotrzebnie asymetrycznym przytłoczeniem na jakby nieistniejące koło zapasowe już gorsze. Wymiary Torresa to 470 cm długości i 189 cm szerokości i przyznam, że na żywo wydaje się on trochę mniejszy niż sugerują suche dane. Zapewne Was zaskoczę tą informacją, ale na model ten obowiązuje również 10-letnia gwarancja. We wnętrzu producent już trochę mniej eksperymentował i patrząc na to, w jakim stylu zostały wykonane różne detale, można odgadnąć z autem jakiej marki mamy do czynienia. Patrząc jednak na ogólny projekt deski rozdzielczej, wciąż uważam, że jest to najciekawsza kabina, jaką można znaleźć w SsangYongach. Jest zarazem najskromniejsza, jeśli chodzi o ilość fizycznych elementów sterujących. Nie ma klasycznego panelu klimatyzacji, też żadnych przełączników. Na tunelu środkowym mamy za to ekran LCD, który i tak jest lepszy niż gdyby ten panel został gdzieś tam zakopany w menu, trzeba było sięgać do tego głównego ekranu. Tutaj to cały czas jest pod ręką, no ale fakt zostaje, że wymaga to więcej trochę uwagi niż gdyby to były jakieś zwykłe pokrętła tego typu sprawy. Na szczęście odpowiednia wielkość jest tego ekranu, więc nie trzeba specjalnie celować, aby dokopać się do różnych funkcji. Zegary w Torresie wyglądają moim zdaniem naprawdę ładnie, ale pod kątem technologicznym mamy tutaj niestety krok wstecz względem chociażby SsangYonga Korando, czyli modelu tańszego niż to, co prezentuję na tym filmie, ponieważ tam w topowych wersjach jest w pełni elektroniczny zestaw wskaźników z możliwością wyświetlenia mapy, czy też klonowania telefonu, a tutaj mamy tylko niewielki ekran z prezentacją parametrów jazdy, czy też informacji systemu bezpieczeństwa. Do tych obszarów dostęp jest prosty. Gorzej sytuacja wygląda z ustawieniami, które mają dla siebie po prostu zbyt mało miejsca i wiele komunikatów musi się przewijać i gdyby przenieść je do ekranu środkowego, byłoby zdecydowanie wygodniej, ponieważ całkiem sporo rzeczy można sobie tutaj ustalić i dostroić, no ale żeby to zrobić, trzeba poświęcić więcej czasu niż być powinno bez przewijania.
Jak na SsangYonga przystało, kierownica w testowanym modelu ma specyficzny kształt, ponieważ jest ona duża i spłaszczona wyraźnie na górze i na dole. Nie wpływa to moim zdaniem ani na plus, ani na minus, jeśli chodzi o użytkowanie tego instrumentu, ale jest po prostu czymś dziwnym i sobie nie wiem za bardzo, czemu SsangYong się na coś takiego zdecydował. Jeśli chodzi o przyciski, to tutaj steruje się z prawej strony komputerem, w wygodny sposób można to robić. Jest też obsługa tempomatu, z lewej strony steruje się multimediami, odbiera, odrzuca połączenia, rozmieszczenie przycisków jest moim zdaniem wygodne. Przy czym mam do nich pewne zastrzeżenie znowu porównując do Korando, ponieważ tamte przyciski mają taki sam rozkład, ale zamiast ikonki i małego przycisku mamy takie przyciski zdecydowanie większe z ikonką wyrysowaną na tym przycisku i moim zdaniem jest to trochę lepsze niż tutaj celowanie te małe tylko wypustki, no ale wciąż nie twierdzę, że sprawia to, że korzystanie z przycisków na kierownicy jest czymś niewygodnym. System inforozrywki w Torresie jest taki sam jak w innych nowych SsangYongach. Niestety w tym konkretnym egzemplarzu uszkodzeniu uległa mapa. W pewnym momencie się wyłączyła i nie udało mi się jej odpalić, więc w takim trochę ograniczonym stopniu pokażę Wam, co tutaj się dostaje. Normalnie tutaj dostaje się mapę z nawigacją TomToma, obok jest informacja systemu audio, więc ekran domowy jest odpowiednio dobry, jeśli chodzi o wielofunkcyjność. Mamy duże ikonki, więc nie ma problemów, aby wcelować w dowolną rzecz na ekranie domowym. Można też sobie różne zakładki, żeby mieć łatwiejszy dostęp do różnych ustawień. Jeśli chodzi o takie ustawienia klasyczne, no to tutaj byłoby zdecydowanie więcej miejsca na nie niż na tym małym ekraniku na zegarach, a tutaj mamy tylko kilka takich podstawowych wskazań, więc ogólnie jest ok, jeśli chodzi o takie najważniejsze zastosowania, czyli multimedia, nawigacja, o ile oczywiście działa. Nie jest to system może jakiś bardzo nowoczesny, jak w jakimś tablecie z Androidem czy iPadem, ale w takim normalnym, codziennym użytkowaniu nie można się do niego przyczepić. Jeśli chodzi o możliwości ładowania, to z przodu w Torresie mamy matę indukcyjną. Ona pojawia się od drugiej od dołu wersji Adventure. Są też dwa porty USB w standardzie A, a w schowku w podłokietniku ukryte zostało złącze 12V. Z tyłu od wersji Adventure mamy kolejne dwa USB. Szkoda, że przy aż czterech łącznie na pokładzie, wszystkie one są w standardzie A. Cennik SsangYonga Torres składa się tylko z jednej jednostki napędowej, czyli benzyny 1.5 GDI Turbo 163 konie mechaniczne, która może występować jednak w różnych konfiguracjach, bo za 10 tysięcy złotych dorzucić można do niej automatyczną skrzynię biegów firmy Aisin, a za kolejne 10 tysięcy na pokładzie z automatem zestawiony może być napęd na 4 koła i egzemplarz, który prezentuję, został właśnie w sposób najbogatszy skonfigurowany.
Większą różnorodność Torres oferuje w przypadku wyposażenia, ponieważ tam dostajemy do dyspozycji 4 poziomy i jak to zwykle bywa u azjatyckich producentów, możliwości domawiania pojedynczych rzeczy są ograniczone do raptem kilku pozycji. To, co jednak przygotował SsangYong, ma sens, bo bazowa odmiana oferuje rozsądny poziom dla osób, które chcą po prostu wydać jak najmniej i nie ma tutaj rażących braków, bo są światła LED, dwustrefowa klimatyzacja, kamera cofania z czujnikami przód-tył, 9-calowy ekran, do którego można podłączyć smartfona, tempomat czy trochę systemów bezpieczeństwa. Drugi od dołu Adventure jest moim zdaniem najrozsądniejszy, jeśli ktoś nie ma bardzo ograniczonego budżetu, bo za 15 tysięcy złotych ekstra dochodzi chociażby aktywny tempomat, dostęp bezkluczykowy, podgrzewana kierownica i fotele i jeszcze kilka innych rzeczy, za które byłbym skłonny dopłacić, aby długoterminowo nie żałować. Kolejne wersje Adventure Plus i testowane Wild skupiają się już bardziej na uprzyjemniających jazdę bajerach typu skóra w kabinie czy elektryka foteli i bez inwestowania w nie spokojnie da się żyć. Gdyby ktoś był zainteresowany właśnie takim rozsądniejszym niż prezentowany Torresem w wersji Adventure, to można go zgarnąć z automatem też za 2052 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym i mówię tutaj o ofercie przygotowanej przez partnera Wahacz TV, czyli firmę Carlis Polska. Taką kwotę można uzyskać przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i 30% wykupie końcowym. Jeśli ktoś chciałby dodatkowo, aby auto zostało dostarczone za darmo pod wskazany adres, to w uwagach do zamówienia wystarczy wpisać kod WahaczFree i działa on na całą ofertę Carlis Polska. Link do Torresa oraz kod do skopiowania umieściłem w opisie filmu. Układ napędowy Torresa, jak na współczesne standardy, jest bardzo tradycyjny, bo testowany silnik 1.5 GDI Turbo nie jest wyposażony w żadną formę elektryfikacji i nie można zamówić innego układu napędowego, który będzie jakąś hybrydą, co w autach tych rozmiarów już się rzadko zdarza i można to postrzegać za zaletę SUV-a SsangYong dla części klientów, którym hybryda nie jest potrzebna. Tym bardziej, że 1.5 GDI Turbo to naprawdę przyjemna w codziennym użytkowaniu jednostka napędowa i mówię tu chociażby o jej dynamice. Tak samochód przyspiesza od 0 do setki na ustawieniach normalnych. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Osiągi nie są tutaj może sportowe, ale do normalnej jazdy tym wcale nie lekkim samochodem, bo ważącym 1618 kg w wariancie z napędem 4x4 mnie wystarczały.
Dużo dobrego dla pozytywnej oceny tego aspektu robi automatyczna skrzynia biegów, w przypadku której nie ma mowy o żadnym przymulaniu przez oprogramowanie, ponieważ bardzo łatwo można na nie wymusić redukcję. Lekko wciskając gaz do okolic 2,5-3 tysięcy obrotów, a trochę mocniej do 4000, gdzie czuje się już pewne wciśnięcie w fotel związane z przyspieszaniem i obecne jest ono do około 100-110 km na godzinę. Dodatkowo skrzynia tę redukcję robi szybko i powtarzalnie, co jeszcze poprawia wrażenia i dzięki temu Torres jest autem, w którym z przyspieszeniem nie miałem problemu. Do automatu nie mogę się też przyczepić, jeśli chodzi o płynność, bo podczas kilku dni testów nie odczułem jakiegoś szarpania czy przeciągania podczas zmiany przełożeń. Automatyczna skrzynia w Torresie jest wyposażona w 6 biegów i brak siódmego na upartego można postrzegać jako swojego rodzaju wadę, ale podczas jazdy taka konstrukcja mi nie przeszkadzała, ponieważ silnik jest dobrze wyciszony w kabinie, a też zestrojenie szóstki sprawia, że przy 120 km na godzinę mamy dopiero 2300 obrotów i nie zwracałem na pracę benzyny wtedy uwagi. Jadąc około 90 km na godzinę, skrzynia trzyma silnik w okolicach 1800 obrotów, zatem wtedy ani nie wyje, ani nie cierpi na zbyt niskie obroty, bo ogólnie 1.5 GDI Turbo, nawet gdy w trybie manualnym starałem się wymusić na nim przyspieszenie na szóstym biegu od około 1500 obrotów na minutę, to jednostka napędowa miała wtedy wciąż akceptowalną dynamikę i elastyczność, a także nie brzmiała nieprzyjemnie. Te informacje wypada jednak traktować w kategoriach ciekawostki, bo w trybie automatycznym na przyspieszanie z tak niskich obrotów praktycznie nie ma szans. Aby bardziej usłyszeć silnik, trzeba wkręcić go minimum na 4000 obrotów i wtedy jego dźwięk wciąż jest odpowiednio wygładzony i izolowany w kabinie. Niestety układ napędowy z testówki nie wypada już tak dobrze, jeśli chodzi o spalanie, bo w zimowych warunkach przy temperaturach lekko poniżej zera w Warszawie Torres potrzebował średnio 10-11 litrów na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem były to okolice 7,5 litra, na ekspresówkach 9-9,5 litra, a przy prędkościach autostradowych około 10,5 litra, zatem duże wartości, które być może można trochę obniżyć, decydując się na wariant z napędzaną wyłącznie jedną osią. W Torresie napęd 4x4 nie oferuje możliwości wyboru jakichś zaawansowanych trybów offroadowych, ale można w ustawieniach jazdy zdecydować się na dostrojenie samochodu do jazdy po śniegu. Jest także możliwość włączenia blokady napędu. Kanciastość Torresa przydaje się podczas wjeżdżania gdzieś przodem, ponieważ mamy tutaj frontową szybę, mało pochyloną, znajdującą się dosyć blisko głowy kierowcy oraz przede wszystkim, co prawda długą, ale też poziomą maskę, która nie opada i jest dobrze widoczna. Widoczność na boki z kolei też jest bezproblemowa. Z tyłu po przekątnej, nawet pomimo dodatkowej szybki, słupek jest masywny. Tylna szyba jest dosyć wysoko poprowadzona, ale jest pionowa i kończy się wraz z nadwoziem.
Kamera cofania w testowanym modelu ma przyzwoitą jakość, w zupełności wystarczającą. Nie podoba mi się tylko to, że obiektyw jest skierowany trochę bardziej do dołu, no i też jakieś zmiany widoków mogłyby być, a nie można nic tego typu robić. Też przydałaby się może nawet kamera 360 stopni, znana chociażby z Rextona, ponieważ no Torres też do najtańszych modeli nie należy i w najbogatszych odmianach ten system 360 stopni nie byłby nie na miejscu. W górnych częściach deski rozdzielczej oraz drzwi w Torresie mamy wysokiej jakości miękki materiał, jeszcze estetycznie przyozdobiony szwami w testowanej odmianie. Znajduje się też przyjemnie wyglądająca wstawka z imitacji włókna węglowego. Na drzwiach tutaj nie podoba mi się, że jest fortepianowa czerń. Jest to zbyt takie często dotykane miejsce, żeby taki materiał był tutaj rozsądny. Zdecydowanie bardziej wolę wykończone skórą i bardzo miękkie podłokietniki. W niższych częściach kokpitu mamy twarde materiały. Te plastiki są gorszej jakości niż te w wyższych partiach, no ale nie zwracają przez lokalizację na siebie uwagi. Na tunelu środkowym już fortepianowej czerni zbyt dużo nie ma. Nie ma też żadnej roletki tutaj, która by ukrywała na przykład te uchwyty na kubki. Trochę mi jej brakuje, jeśli chodzi o to, jak zostały wykonane detale. No to przycisku tutaj zbyt wiele nie ma, ale do tego, co je się jednak znalazło, jakieś łączenia materiałowe, tego typu rzeczy, nie mam żadnych zastrzeżeń pod kątem spasowania. Może takie pojedyncze trzaski, jak się tak szarpie za ten ekran, się pojawiają, ale podczas jazdy już nic złego nie ma, więc ogólnie jakość stoi tutaj na dobrym poziomie. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego ma typowy dla SsangYongów kształt, taki trochę toporny moim zdaniem. Jest on też dosyć ciężki, ale nie jest zbyt gruby i też nie ma przesadzonych rozmiarów. Wykonany został z dobrej jakości czarnego chropowatego plastiku. Są też srebrne elementy, chociażby na przyciskach. Kształty nadwozia testowanego SsangYonga powodują, że jak na swoje gabaryty jest on całkiem łatwym w ogarnięciu samochodem, oczywiście jak na grubo ponad 4,5 metra długości. W mieście i generalnie przy niskich prędkościach kierownica stawia w nim niewielki opór jak na auto tego typu i ma niezłą bezpośredniość i można bezproblemowo dzięki temu manewrować, tym bardziej, że Torres ma rozsądny promień skrętu. Jadąc z większymi prędkościami układ kierowniczy wyraźnie się utwardza i chociaż wspominaną bezpośredniość wciąż trochę czułem, to jednak nie miałem problemów z pewnością prowadzenia. Wciąż jednak mamy tutaj do czynienia z bardzo neutralnie zestrojonym samochodem, który ma po prostu dowieść do celu i nie zwracać przy tym na siebie uwagi. Torres ma być też komfortowy i dostajemy w nim także dobrze zbalansowane zawieszenie, które jest nie za miękkie, więc przechyły w zakrętach nie zwracają uwagi, a zarazem pozwala samochód ten odpowiednio zrelaksować się za kierownicą i gwarantuje dobry komfort. Dekoracyjnemu oświetleniu we wnętrzu Torresa urody nie można odmówić, szkoda tylko, że nie ma go więcej, bo poza tymi LEDowymi paskami jakieś bardziej rozproszone źródła światła, np. w przestrzeniach na nogi, czy gdzieś na tunelu środkowym by nie zaszkodziły, żeby było tak ogólnie tutaj jaśniej. Jeśli chodzi o kolorystykę, to można modyfikować sobie bardzo precyzyjnie.
Barwy, które przybiorą te LEDowe wstawki. Za to nic nie można ruszać, jeśli chodzi o instrumenty pokładowe w postaci przycisków i przełączników. Tam mamy zawsze biały kolor czytelny, to jest taka bardzo chłodna biel, lekko wpadająca w jakby kolor niebieski, fioletowy. W kamerze tego za bardzo nie widać, gołym okiem jest to bardziej odczuwalne, ale do czytelności nie mam zastrzeżeń. Wciąż, jeśli chodzi o kompletność z kolei podświetlenia, to tylko sterownik lusterek na drzwiach nie doczekał się swojej lampki. Przednie światła w Torresie mają oryginalny wzór i w jak mało którym samochodzie kojarzą mi się one z oczami. Z przodu całe oświetlenie jest LEDowe. Tak samo jest w kierunkowskazach w bocznych lusterkach, tutaj również mamy niecodzienny kształt. Z tyłu z kolei diody są w też fajnie wyglądających światłach pozycyjnych, a w kierunkowskazach i w oświetleniu tablicy rejestracyjnej mamy już zwykłe żarówki. Poza tą moim zdaniem niepotrzebną oszczędnością, wygląd testowanego modelu po zmroku wypada dobrze, zwłaszcza przód zwraca tutaj uwagę. Światła LED w Torresie nie są wyposażone w żadne bardziej zaawansowane funkcje adaptacyjne. Zostały za to umieszczone w soczewkach i precyzja odcinania fragmentu oświetlonego od nieoświetlonego jest niezła, tak samo jak moc świecenia, zatem mamy do czynienia z rozwiązaniem trzymającym solidny poziom. W cenie topowych wersji tego modelu można jednak by się już spodziewać obecności świateł matrycowych. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki spory zapas wolnej przestrzeni. Nad głową, dzięki bardzo pionowo poprowadzonej linii dachu jest jeszcze lepiej i nawet konkretnie się prostując, od podsufitki dzieli mnie jeszcze taki bardzo bezpieczny zapas. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa wyposażona została w rozkładany podłokietnik w testowanej wersji. Pasażerowie drugiego rzędu siedzeń mają też do dyspozycji podgrzewanie foteli, a także możliwość zasłonięcia szyb roletą. Bagażnik Torresa ma 703 litry pojemności. Dostajemy tutaj niezbyt wysoki próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. Warto też zwrócić uwagę na dziwny sposób otwierania, ponieważ klamka umieszczona tutaj sugeruje, że drzwi otwierają się na bok, tymczasem otwierają się klasycznie do góry. Elektryczna klapa bagażnika jest w standardzie wyłącznie w wersji Wild. Po bokach w kufrze nie ma żadnych haczyków na jakieś torby, są za to skrytki w nadkolach po obu stronach, a także, co ciekawe, lampka oświetlająca przestrzeń bagażową, którą można także sterować manualnie. Z lewej strony z kolei ekskluzywnie mamy gniazdo 12-woltowe. Pod podłogą znalazło się w testowanym egzemplarzu dojazdowe koło zapasowe. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1662 litry. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się płaską podłogę.
Podsumowując, SsangYong Torres jest to model specyficzny z wyglądu, ale w innych obszarach mamy do czynienia z rozsądnym, zwykłym SUV-em, który może trafić w gusta osób poszukujących trochę bardziej tradycyjnego podejścia do projektowania samochodów. Jedyny poważny minus, jaki widzę w Torresie, to wysokie spalanie, ale jeśli ktoś je zaakceptuje, to warto go sprawdzić. Przy czym z oferty SsangYonga, jeśli ktoś nie potrzebuje koniecznie tak dużego auta jak testowany model, to polecałbym też rzucić okiem na mniejsze Korando, które chociaż jest podobne, jeśli chodzi o rozwiązania technologiczne, to jakoś całościowo bardziej je polubiłem. I to wszystko, co przygotowałem o Torresie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam Carly z Polska i ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!